Siemano, witam w sobotę, trzynastego marzec. U nas taka pogoda piękniusia. Pada deszczyk, od rana brat rozlewa R S M. Wylał już dwa baniaki. Był na glinie, ale niestety musiał uciec, ponieważ troszkę u nas popadało. Nie za dużo, ale mamy jakąś tam wilgoć w glebie, w wierzchniej warstwie i dopadało. No i na glinie po prostu e, zrobiło się ciacho i pojechał na inny, bro, na inny obręb, e, na nieco lżejszą ziemię, na mozaiki, żeby wylać trzeci baniak dzisiaj. Ja wiozę beczkę, ale to się tak rozpadało, że chyba jeszcze trochę i na piachu nie da się w ogóle e, wy, wylewać, to się wyle, wylewać się da, tylko będą robiły się kolejny i latające błoto nad błotniki, więc od poniedziałku ma być jakaś pogoda, prawdopodobnie jutro już ma się trochę przetrzeć. No co, na chwilę obecną jest fajnie, zboża wyglądają dość dobrze, miejscami w pszenżytach tam pleś śniegowa, gdzie wczesne siewy były, wystąpiła, ale nie jest to jakieś takie, żeby tutaj mówić o spadku w plonie, ponieważ to się wszystko jeszcze nam rozkrzewi. No i tylko się cieszyć, a jaki będzie przebieg pogody całej wiosny? Najważniejszy jest kwiecień, maj i końcówka czerwca, kiedy to rośliny nalewają e, po prostu ziarno w kłosy. Tak więc zobaczymy, jak to będzie, ale od trzech lat na razie ja wam powiem, że jest bardzo dobrze. Zobaczymy, może w końcu się uda w żniwa nagrać film z uśmiechniętą twarzą i być pełnym optymizmu. Ale jak to będzie, to wiecie, my sobie możemy gadać. A za chwilę przyjdzie po czterdzieści stopni jak w dziewiętnastym roku i ja sobie mogę tylko gadać i gadać. No co, widzimy się gdzieś w kolejnej części odcinka. Dwójeczka, redukcja i trójeczka. I za chwilę czwóreczka. I pyk. Działa wycieraczka? O kurde, działa. No i brat zjeżdżał od rana, wylał trzy opryskiwacze. No ale niestety, jak zauwa- możecie zauważyć, spadło już trochę tej wody i na polu mówić, że nawet na mozaice jest po prostu bagno. Więc na dzisiaj trzeba zakończyć sobota i zaczynamy weekend. On umyje opryskiwacz, a ja idę do niedźwiedzia, ponieważ znowu rozładowało akumulatory. Miesiąc czasu od zrobienia ładowania znowu coś nie działa. Kontrolka się Na załączonej stacyjce świeci, odpalamy maszynę, gasi. Naładowałem akumulatory wczoraj i dzisiaj pojedynczo. Zaraz mierzymy, ile mają prądu i wyjedziemy sobie gdzieś w jaśniejsze miejsce. No bo jeżeli ładowanie, kontrolka świeci i po zapaleniu gaśnie, to myślę, że alternator powinien być dobry. Będzie problem tutaj właśnie z, chyba z tym regulatorem napięcia, ale ja elektrykiem nie jestem i będziemy robić to metodą prób i błędów, bo elektryk na dzisiaj nie dojedzie, bo ma mm, nieskończoną robotę jeszcze. Więc próbujemy sami. No i zobaczmy. Nie wiem, czy tak utrzymam kamerę w ogóle, żeby było coś widać. Plus i minus. Ile pokażę? trzynaście czterdzieści cztery akumulator. No to myślę, że już można powiedzieć, że jest naładowany. Tak mówią trzynaście sześć, to już jest dobrze. A drugiego nie sprawdzę, bo mam już zakręcone. Co? Chwilę odparowania, zakręcamy korki, skręcamy, odpalamy i będziemy sprawdzać, ile alternator ma na zapalonym, czy w ogóle coś pokazuje. No i dobra, mamy misia odpalonego, jak naładowany to tylko pach i gotowe. I tutaj od przekaźnika, od regulatora i od alternatora elektryk zrobił mi taki podwójny kabel, żeby sprawdzać sobie ładowanie na przykład tu w środeczku, żeby ustawić regulator. To jest plusowy. A masę dajemy, no tutaj po prostu, gdzie jest masa, do ramy. No i zobaczcie, mamy dwanaście pięćdziesiąt siedem. Dajemy gazu. dwanaście osiem. No i to jest za mało. I teraz pytanie właśnie, czy regulator odcina ładowanie, czy po prostu nie daje rady już alternator. Zaraz sobie wykręcimy ten regulator i tam taka blaszka jest, spróbujemy ją sobie podgiąć czy podkręcić i zobaczymy, czy coś to pomoże. A jak nie, to mam tutaj drugi regulator, który był w Niedźwiedziu przed remontem. Jeszcze starego typu Elmotu firmy Made in Poland. To jeszcze jest jakaś część, bo tamto, co jest założone, to jest jedno wielkie gówno. Przez te gówno może na mnie chodzić. Tak więc na razie nie gaszę, do usłyszenia. Dobra, ja już sobie wyciągłem ten regulator, który był. I tutaj ta sprężyna, wam powiem, słabo to naciąga, jakiś gównolit chiński. Założyłem stary tutaj. Z tej strony przykręciłem masowy i kable. No i odpalimy sobie i zobaczymy, jak na tym będzie podawał prąd. Czyli mierniczy do akcji.
Dobra, zapalamy. No, pięknie na wizji, Szoko, zrobiłeś. To samo. Czyżby alternator? Być może. No i dobra, teraz nam nie ładuje. Trzeba podgiąć w regulatorze tą blaszkę. Zobaczmy, ile trzeba. Dajmy do masy byle gdzie. Bo to działa na zasadzie tutaj tego elektromagnesa chyba. O. Już mamy czternaście i pół. Dobra, ja to sobie wyreguluję i widzimy się później. Po prostu musiało się wszystko odgiąć. O, i teraz się pali, bo nie jest podgięte. Do usłyszenia. Jakieś kombinerki. Stary regulator nie działa, nie ma żadnego odezwu, czy podegniemy do góry, na dół. Nie ładuje w ogóle przez niego, a raczej nie reguluje ta, te urządzenie. A natomiast w tym regulatorze, w którym był, nie idzie ustawić, dlatego że tutaj, widzicie, była ta blaszka, nie wiem gdzie ona jest. Tutaj. O, już wam zademonstruję. Ona taka powinna być. O, zobaczcie. Taka powinna być i ona była tutaj na tym zgrzewie, na tych lutach. Była zruszona już i po ostatnim ustawieniu ona sobie po prostu tańczyła. Tańczyła, ja to ustawiałem i raz było dobrze, raz było za dużo, raz za mało. No i od taka sytuacja. Nie wiem, czy da się to jakoś zlutować. Myślę, że chyba jakby to rozwiercił i zalał, to chyba by to chodziło, ale trzeba pojechać i kupić nowy regulator, bo tamten nie działa. Myślałem, że stary działa, jednak nie działa. To już teraz mamy mm, wiadomość, dlaczego y, założony był nowy, a nie stary. I druga sprawa to jest taka, że Jest sobota, godzina w pół do trzeciej, no i wszystkie sklepy są pozamykane. Pozamykane, więc chyba dokończymy tego misia po prostu w poniedziałek rano. No chyba że znajdę gdzieś na warsztacie stary regulator od dziesięć czternaście. No ale czas pokaże. Chyba że coś z tamtym wymłodzę, ale jeżeli nie działa, to nie będzie działał. I stare to jest dobre, ale wino. A jednak udało się w sobotę dostać nowy regulator. Dodzwoniliśmy się do sklepu, do pana Leszka Michalaka, więc pozdrawiamy i dziękujemy za otwarcie sklepu, aby można było robotę skończyć dzisiaj jeszcze. Tak więc co? Montuję, ustawiam i dalej będzie sobie gadał. Ja już tutaj sobie wszystko sprawdziłem miernikiem i ładuję czternaście czterdzieści dziewięć, jak zadrży nim czternaście sześć, więc nie otwieram go, zostawiam tak jak jest, tylko zakręcam go w środku. I zobaczcie, jak u nas pięknie się rozpadało. Pada cały dzień, znowu pada. Mamy trzynastego marca i na tą porę w tym roku już jest więcej wody, niż jeżeli w ubiegłym roku aż do czerwca, więc zobaczymy, co to będzie, ale na razie zapowiada się wszystko naprawdę bardzo dobrze. Jaki piękny widok. Teraz niedługo będę gadał, że za dużo wody. <laughs> Będzie znowu, że narzeka. <laughs> No, tak może być. No, my nie jesteśmy w stanie sobie pogody wybrać. Gdybyśmy mogli, to każdy miałby plony rzędu dziesięć ton, a nawet i więcej, jeżeli chodzi o zboże, a rzepaku pięć. Bo jeżeli potrzeba byłoby, to byśmy sobie zamówili pogodę taką, aby to wszystko miało ręce i nogi, ale niestety tutaj góra nam steruje. Jedni mają lepiej, inni gorzej, w zależności w jakim obrębie po prostu gospodarzymy. Dobra, zakładam, odpalam, skręcam, nie, zakładam, skręcam, odpalam i sprawdzam. Jeżeli wszystko gra, zakręcamy osłonę, stawiamy maszynę i lecimy do domu. Pięknie pada. Jest tak. No i dobra, mamy regulator zakręcony. Wszystko. No i teraz sobie zapalimy i sprawdzimy, jaki jest wynik po yy, zakręceniu, czy coś się przestawiło, czy wszystko będzie chodziło.
dwanaście dziewięć. A więc dobra, taka sytuacja. Podczas nagrywania rozładowała mi się kamera i nagrałem klip na pomiarze po założeniu i zmontowaniu, ale odwróciło mi do góry nogami i nawet tego nie będę publikował, dlatego nagram od początku, znaczy się powiem wam, jak to wygląda. Po zamontowaniu tego wszystkiego tutaj pokazuję na e, amperomierzu czy woltomierzu, jak to woli, czternaście dwa. Jak zapalimy światła krótkie, długie oraz koguty, pokazuje czternaście piętnaście, więc zostawiamy to tak jak jest. A dlaczego? A dlatego, że mnie się wydaje, że lepiej niech ładuje te czternaście dwa, jak teraz rozkręcać, kombinować, bo tutaj na zewnątrz wtedy pokazywał czternaście pięćdziesiąt, gdzieś po prostu przy przykręceniu tam ta blaszka na sprężynce jest gdzieś, to może się w jakimś stopniu pod wpływem, nie wiem, ale to nie ma tu nic do rzeczy, bo tutaj śruby mocujące są, to jest osobno, więc po prostu tak to wygląda, czternaście dwa i moim zdaniem lepiej jest, żeby było to czternaście dwa, nie jeżeli miałby ładować na przykład, nie wiem, piętnaście, bo to już przeładowywuje i, mu, i może to powodować po prostu jakieś tam komplikacje mogą występować, w ten sposób się ujmę. Prawidłowo powinno być chyba czternaście i pół, ale zostawiamy jak jest. No i dobra, niedźwiedź zreanimowany. I teraz musimy zreanimować tą oto motopompę, bo dzisiaj podczas tankowania w deszcz ze zbiornika przy zapalaniu pękł sznurek. Sznurek no już wiekowy. Motopompa, nie wiem co to jest, Gecko chyba. To jest Chińczyk ogólnie, sześć i pół konia. I wam powiem, że nie ma co kupować tych oryginalnych motopomp, bo to kosztowało chyba czterysta złotych albo trzysta osiemdziesiąt z przesyłką. No czterysta z hakiem chyba z przesyłką. Brat to zamawiał nie wiem ile. pięć lat już będzie i ona chodzi do dzisiaj. No już tam y, po R S M-ie, długotrwałym użytkowaniu, y, już słychać jakby na łopatkach przepuszczała. No po prostu może mieć już zmielone, zjedzone łopatki. I jeżeli kolejna motopompa będzie, bo będzie na pewno teraz zamawiana jakaś, bo musi być nowa na zapas, to też zamówimy Chińczyka, bo cena co do jakości jak najbardziej jest satysfakcjonująca.
Dobra, wyciągamy to, odkręcamy trzy śruby i tutaj tata Edzio przywiózł nowy sznurek mi. Trzeba będzie wszystko na nowo założyć. Więc do dzieła. Dobra. Może przestawimy ją tutaj. Picasso.